Witajcie w nowej serii Łukasz przy herbacie o dziwnych, nietypowych, może niepotrzebnych, trochę absurdalnych przepisach prawnych. Dzisiaj artykuł sto osiemdziesiąt dwa Kodeksu Cywilnego, czyli sposób nabycia roju pszczół. Przeczytam Wam paragraf pierwszy. Rój pszczół staje się niczyim, jeżeli właściciel nie odszukał go przed upływem trzech dni od dnia wyrojenia. Właścicielowi wolno w pościgu za rojem wejść na cudzy grunt. Powinien jednak naprawić wynikłą stąd szkodę. W pozostałych artykułach, w pozostałych paragrafach kodeks mówi, co się dzieje z własnością roju pszczół, jeżeli osiądzie w ulu zajętym albo w ulu niezajętym, czyli tak naprawdę w jaki sposób można z tym rojem sobie poradzić. Zadacie pytanie, po co to jest w kodeksie cywilnym? Przecież to jest w zasadzie martwa instytucja, rojów pszczół jest niewiele, bartnictwo nie jest istotną gałęzią gospodarki. Pewnie macie rację, ale spójrzcie na to z innej strony. Może jeszcze nie dziś, może nie za miesiąc, ale za jakiś czas może się okazać, że niektóre programy komputerowe, niektóre małe roboty zaczną funkcjonować w podobny sposób jak owady. Być może będą właśnie tworzyły roje. I dzięki temu, gdy taki rój robotów albo programów komputerowych osiądzie w jakimś komputerze, w jakiejś jednostce, to będzie bardzo prosto rozstrzygnąć, do kogo on należy, bo będzie można zastosować w sposób analogiczny artykuł sto osiemdziesiąt dwa. Tyle na dziś, do zobaczenia.